Hej, oczka słoneczka, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale i zapraszam Was na kilka dni z moich wakacji. Uwielbiam robić takie filmiki, więc tutaj będziecie mieli kilka dni, jak spędzam w wakacje. Mamy czwartego lipiec, czwartek i lecimy na siłownię. Bardzo dawno nie byłam na siłowni, więc chciałam do niej wrócić. Pojechałam akurat sama i robiłam sobie nogi i pośladki tego dnia. W piątek przyjechała do mnie przyjaciółka na noc i pojechałyśmy sobie do innego miasta koło jedenastej w nocy, koło północy, więc było ciekawie. Moja przyjaciółka na rowerze, ja na rolkach i tutaj będziecie mieli TikToka.
Bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the best memories. Even if I don't remember.
W niedzielę wstałam mega późno, przebiłam chyba swój rekord, wstałam koło trzynastej, koło dwunasta trzydzieści, coś w tym stylu, więc trzeba było się trochę ogarnąć. Więc najpierw trzeba trochę ogarnąć ten syf, pościelić łóżko. Zrobiłam sobie w ogóle herbatę malinową i tutaj posprzątać, więc lecimy. Mam jeszcze jakieś rzeczy po tym, jak wychodziłam na miasto, statyw po nagrywaniu wczoraj i rozwalone rzeczy na toaletce. Właśnie się pomalowałam, żeby wyglądać trochę lepiej na tym filmiku, plus też za niecałą godzinę idę do kościoła na szesnastą, więc dlatego też taki makijaż. Zrobiłam dzisiaj taki naturalny, lekki. Bardzo ładnie mi wyszedł, jestem z niego mega zadowolona. A przykre jest to, że jak gdzieś wychodzę, to wtedy nie wychodzi aż tak ładnie, no ale cóż. Założyłam kolczyki, naszyjnik i jeszcze mój niechlujny kok. I lecę teraz zrobić szybko miniaturkę do tego filmiku i zaraz będę sobie przysyłała różne rzeczy i będę montować nowy filmik, który już jest, jak oglądacie to. Już jestem po zrobieniu miniaturki i mega Wam polecam Te płatki, co robiłam, e, pomarańczowe z witaminą C. Tego nie widać na kamerze, ale tak bardzo mam rozświetlone pod oczami, że to jest naprawdę coś pięknego. I miałam jakby chyba każdy wypróbowałam już z tej serii jakby z płatków od Isany i uważam, że te są najlepsze. Jeszcze są takie hydrożelowe niebieskie chyba nawilżające, one też są super, ale te mega fajnie rozświetlają pod oczami, więc mega Wam je polecam sobie kupić. A często są na promocji, a ogólnie też bez promocji nie są drogie, więc polecam. Zróbmy sobie takie szybkie moje polecajki, jeśli chodzi o kosmetyki. Dzisiaj makijaż mi mega ładnie wyszedł, więc sobie, więc Wam powiem po prostu, co Wam polecam. Jedna z moich ulubionych rzeczy to jest bronzer w sztyfcie. Jeszcze tutaj w tym zestawie jest jakby rozświetlacz, ale ja go nie używam. I używam tylko bronzera. Jest to stick z N Y Xa i on niestety jest trochę drogi, ale na promocji kosztuje jakoś czterdzieści coś złotych, więc polecam Wam go dorwać po prostu na promocji w Rossmannie, ale też na stronach internetowych jakieś Cocolicie czy coś powinno być to trochę taniej, więc mega Wam polecam. Coś, co również nie jest jakoś super tanie, ale jest po prostu mega warte swojej ceny, to jest rozświetlacz, mam go nałożonego tutaj i właśnie na policzkach możecie zobaczyć ten błysk. Jest to rozświetlacz z Wibo, on jest ogromny, co mi się stukł niestety i zostało mi tylko tyle, ale używam już go około miesiąc i on robi takie glow, słuchajcie, zresztą jak widzicie. I kosztuje on chyba pięćdziesiąt złotych w Rossmannie, więc też nie tanio. I to są takie chyba dwie z najdroższych rzeczy, jakie mam właśnie w moim, w mojej kosmetyczce, w mojej toaletce. Więc może jakiś live update. Jutro jest poniedziałek, ósmego lipca i będę robiła dwie fajne rzeczy. W sumie pierwsza nie jest taka fajna, ale jednak. Jadę rano około siódmej, ósmej na pobieranie krwi, bo ja ostatnio jakoś miesiąc temu, jak robiłam pobieranie krwi, wyszło mi e, bardzo niskie żelazo. Ja przez całe swoje życie miałam po żelazo ponad normę, a teraz wyszło e, niżej niż norma, więc mega ciekawe akurat. No i zaczęłam brać tabletki na żelazo właśnie i jeść więcej zielonych po prostu rzeczy, żeby to żelazo podnieść, więc jutro będę sprawdzać, czy podniosło mi się to żelazo chociaż trochę, czy już jest w normie, czy jeszcze nie. I też później jadę do lekarza, więc e, zobaczymy, jak to będzie. A koło tak jedenastej, chyba jedenasta dziesięć mam pociąg i jadę z moją przyjaciółką Julką do Krakowa. Mamy domową pizzę, mamy pieczarki, ser, pomidory, chyba szynka. Tak mi się wydaje. Więc enjoy.
Około trzydzieści osób, jest naprawdę strasznie dużo osób. Przypominajka, żeby pić wodę. Ja lubię pić wodę właśnie w takim litrowym kuflu do piwa, bo takie dwa kufle i już mam dwa litry wody, więc mega polecam. Ja w ogóle uwielbiam pić wodę. Gdybym miała wybrać mój ulubiony jakiś zestaw e, picia do końca życia, to byłaby to cola, woda i nie wiem co jeszcze. Niestety nie mam cytryny, miętę mam na ogródku, ale ja mam taki problem z miętą, że mi chce się niestety wymiotować po mięcie, więc nie mogę pić mięty. Niestety. No ale cóż, e, takie jest życie, więc nie będę przez to płakać, ale cytryny akurat nie mam w domu, więc dlatego nie dam. A tak to bym dała, więc no. Idziemy do Krakowa, do Galerii Krakowskiej. No i będziemy kupowali różne rzeczy. Ja właśnie kończę swój makijaż. A mam wyprostowane włosy. Ok, więc jestem już gotowa. Tak wygląda mój fit, zwykły taki basicowy makijaż. I muszę znaleźć sobie też jakąś pomadkę na usta. Pociąg mamy dwunasta siedem, jest to pociąg Intercity, więc będziemy szybko jechać. Lecimy na busa. Udało mi się kupić shorty w House'ie za czterdzieści złotych, więc fajnie. Nie są jakieś wow, ale są ładne, więc pokażę w domu. Okej, słuchajcie, właśnie wróciłam do domu ze spotkania z moimi przyjaciółkami i pokażę Wam wreszcie, co kupiłam wczoraj w Krakowie i co kupiłam dzisiaj na zakupach. W sumie nie byłam na zakupach, ale byłam... Nie spodziewałam się, że kupię e, coś. Więc zobaczymy. Może najpierw zacznijmy sobie od Krakowa. I nie kupiłam aż tak jakoś super dużo, jak myślałam, ale trochę kupiłam. I pierwsza rzecz to jest taki top z Bershki. Jest mega Uroczy. Mega mi się podoba. I wzięłam czarny, ale był jakby, był biały, była panterka, był różowy, więc dużo do wyboru. I tutaj mamy, w ogóle są nowe opakowania torby w Bershce i ta jakoś nie przykuwa mojej uwagi nie, niż te, co były kiedyś, więc takie średnie bym powiedziała, ale to tylko torba, wiadomo. Ja, jak wiecie, jestem w swojej erze wiśniowy zapach i staram się szukać jak najwięcej właśnie rzeczy i wszystko pozamieniać, żeby mieć całą hygiene routine w po prostu zapachu wiśniowym. I na razie mam tylko Carmexa do ust i szampon wiśniowy i udało mi się kupić, bo nie mogłam nigdzie znaleźć e, tutaj jakby w moim mieście e, żel do mycia ciała wiśniowego i znalazłam w Hebe chyba, tak mi się wydaje, żel do mycia ciała z Perfecty Bubble Tea o zapachu wiśniowym. On, słuchajcie, pachnie tak ładnie. Mega mi się podoba. I mega się fajnie utrzymuje zapach, bo ja miałam kiedyś takie żele, że wiecie, jak je spłukałam, to już później ich jakby nie czułam, a go mega fajnie czułam, więc mega wam go mogę polecić i ma taką fajną konsystencję i mega super się pieni, więc to jest na plus. Dalej mamy odżywkę do włosów. Mi się, ja już jakby skończyłam wszystkie, została mi tylko jedna albo max dwie odżywki do włosów, bo ja miałam duże, miałam proteinowe, emolientowe, humektantowe i tak dalej, e, bo ja staram się dosyć mocno dbać o swoje włosy i je skończyłam i zamiast kupować znowu trzech i wszystkich jakby rodzajów, to stwierdziłam, że sobie wypróbuję coś nowego i sobie kupiłam odżywkę z L'Oreal i pierwszy raz kupiłam coś chyba z reklamy w internecie i to akurat widziałam w reklamie i fajnie wygląda, stwierdziłam, spróbuję i jest to odżywka, e, która wygładza włosy z kwasem glikolowym na włosy matowe i szorstkie. Szorstkie, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że mam takie włosy, mam dosyć gładkie włosy w dotyku, ale mam czasami matowe, więc możemy wypróbować. A jeśli chodzi o zapach, to pachnie akurat takim zwykłym po prostu kosmetykiem do włosów i była na promocji za jakieś trzydzieści złotych. Kupiłam moją ulubioną maseczkę, która mi tak pomaga, w sensie nie jakoś super wow, ale to jest maseczka, którą naprawdę bardzo lubię i maseczka, która mi daje fajny efekt. Jest to maseczka z Isany. No, co tu więcej powiedzieć. E, nie była akurat na promocji, ale musiałam ją mieć, po prostu to staram się, staram się zawsze ją mieć jednak w szafce, w toaletce, bo ona jest przecudowna i nawilża fajnie. Jest tu jeszcze coś takiego? Jest ona z kwasem hialuronowym, więc fajnie. I ostatnia rzecz z Krakowa. Myślałam, że kupiłam szczerze więcej, ale jednak kupiłam tylko tyle. To jest tusz High Sky, ja go uwielbiam. To jest ultra czarny i był w Hebe na promocji, a w Rossmannie nie, więc idealnie się złożyło. Więc sobie kupiłam.
I teraz lecimy do House'a. W ogóle wszędzie są takie promocje. W Krakowie też było w Stradivariusie, w New Yorkerze e, i w Bershce troszkę. W Sinsayu było strasznie dużo promocji, różne wyprzedaże i tak dalej. Ale jakoś nic nie przykuło mojej akurat uwagi niestety. Tak to bym kupiła coś więcej. Więc no, ale dzisiaj w House'ie byłam i jeśli chodzi o góry, to nic mi się nie spodobało. Ale znalazłam shorty, a ja mam tylko jedne jeansowe shorty, które nie są takie, wiecie, są bardziej takie dłuższe. A chciałam też takie krótsze, żeby mi nie było aż tak gorąco. I akurat mi się udało znaleźć, było na promocji z sześćdziesięciu złotych na czterdzieści. Więc myślałam, że to jest idealna po prostu okazja. Tak one wyglądają. Jest to rozmiar X S i to jeszcze nie są takie jeansy, co ja bym chciała, bo ja, mi się mega podoba, jak jest troszkę więcej dziur, nie takie, wiecie, mega odkryte w dziurach, ale jednak tu jest troszkę za mało. W sensie mogę je dorobić sama, ale wiecie, jednak wolałabym ich nie niszczyć, więc zaraz je sobie pójdę zmierzyć. Tak wyglądają te spodnie. Zwykłe takie krótkie, nie jakoś bez szału. S-, mają fajny krój, ale mi się podoba, jak są bardziej z tyłu jakby takie, wiecie, do ciała niż takie szersze. Ale ogólnie są ładne, z przodu są ładne i jak za cztery dyszki to naprawdę jestem mega zadowolona. Bo na przykład w Stradivariusie znalazłam za sto złotych. Jednak wiadomo, to Stradivarius, ale wiecie, jak za czterdzieści złotych to jestem mega zadowolona. To jak mój makijaż teraz się utrzymuje, to jest naprawdę hit, bo to mam tutaj odtuszę trochę, bo jakby wyjechałam o piętnastej dwadzieścia jakoś z domu i było trzydzieści stopni i chodziłam tak do dziewiątej i nie stopiło mi się to, co miałam na twarzy. W sensie to jest dalej mega śliczne. I w ogóle korektor mam dobrany do twarzy moim zdaniem, ale troszkę jeszcze potrzebuję się tu opalić, żeby być taka już idealna, bo tutaj na ramionach jestem taka sama jak na twarzy, a tutaj na dekolcie jeszcze nie. Niestety. Ale no. Jeśli chodzi o to, co będę robić teraz, to chyba pójdę się umyć już, przyszykować się do spania, zrobić sobie jakoś skincare, coś sobie oglądnę. Bo czemu nie? No i zobaczymy. I chyba zacznę montować ten filmik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych.